Nagrywa.
Nie, nie, a nagrywa się. No dobra. Dobra.
Cześć, tu bazantTV. Dzisiaj gramy w Deus Ex Human Revolution w wersji na
Ale tylko chwilę.
Ej! Co się stało?
PlayStation 3. Dzisiaj
Zjebało się coś.
Co?
No bo nie mogę tego podnieść.
To nie pokażemy dzisiaj.
Ej, no przecież kupiłem to, o co chodzi?
Muszę odświeżyć, ojej. A.
Aha, no.
A, czyli jednak pokażemy wam dzisiaj sposób na niezawodne hakowanie, jak zostać niewykrytym tajnym hakerem.
Nie tu musiałeś, a na tym no.
Tutaj! Zaraz lodówkę wezmę. Więc trzeba odpowiednio...
Anonymous pewnie działali ostatnio podobnie.
Tak. No.
Do jego pozostali niewykryci. Wyłącz ten telefon, bo cię zabiję.
Stanowczo położyłeś lodówkę.
Tak.
Tu coś... Nie.
Nie było.
A ja wtedy z tą lodówką do kibla weszłem, nie?
Wszedłem.
Wszedłem. Nie mogłem wyjść.
No.
Zablokowało mnie.
Więc musimy sobie zrobić na początku barykadę, tak żeby nikt nas nie widział. Żadne kamery ani żadni ludzie.
Puszczę muzyczkę. A, lololololol, <laughs> zobacz.
Kserokopiarki najlepsze. Teraz lodówkę jeszcze trzeba załatwić.
O ty, lasko sprośna. <laughs>
Ska?
Co?
Powiedz mi, co to znaczą te odnośniki tam na przeglądarce?
A ja nie wiem.
Tak?
Aha.
Porn to B, YouPorn, Polish Teen fucking car.
A może Polish?
<laughs> O nie.
O, tam były lodówki.
Wchodziłeś tu?
A to drugie mogę wziąć? Nie mogę, nie mogę wziąć bideta.
Ja, ile tu tego jest?
Bidet.
No i chuj.
Jak the fuck. Takich stron, których ja nie znam.
Co to jest? Dokształcaj się. Przecież człowiek całe życie się kształci.
No nie mogę przejść.
Rzuć tym tam, pizni.
O.
Mówiłem.
O, i teraz będzie dobrze, bo będzie można na górę postawić.
Czemu naszych filmów nikt nie komentuje?
No w dół!
Pizni.
No.
Pizdni.
Nie trzeba. Wcześniej nie miałem z tym problemu. Może dlatego, że grałem na...
Na pewno nie dlatego.
<laughs>
Widzisz?
Jak będę miał neta, to z powrotem będę FIFA rzucał.
A co masz FIFA 2000?
Na kompie mam.
A.
No.
Będę robił kompilację z bramkami, bo co mogę innego nagrywać?
Ja nie wiem.
No właśnie.
Mecze.
O, i tak właśnie się zastawiamy, żeby zhakować komputer.
Wejście.
I pokażemy wam, jak to będzie, jak się uruchomi alarm.
Tak? A mamy go zamiar, bo i tak nas nie dojdą.
No właśnie o to chodzi.
Sama FIFA 1276 wyświetleń, nie? To nie w kija czy dmuchał.
No i proszę ja ciebie, komputer tu sobie może do nas dojść. Podczas gdy dojdzie, uruchomi się alarm. Ale nikt nam nic nie zrobi, bo nie mogą do nas wejść. Uhuhuhuhu. A my możemy ich... Już.
O, alarm. I ja teraz wyciągam snajperę.
Ty pamiętam te Silenty? Te pierwsze Silenty?
Kucam sobie.
Ja w tym momencie musimy iść, bo już przyjechał policjant.
Aha.
Skąd wiesz?
Widziałem. No to nas żegnamy, reklamy.
A.
Żegnamy się, tutaj Laskę zrobi rzeźnię jak trzeba.
Tak.
O, pokrako. No nie.
Będzie sławny.
<laughs> Ja nie wiem, ale ten gość nie może tu wyjść.
Co napisał?
A. O nie, te drzwi się otwierają w drugą stronę. Ale i tak nie może wyjść. No dobra.
A, nie wziąłbym nawet telefonu dzisiaj.
To tym miłym akcentem zakończymy. Może trochę niemiłym.
A, zabrałem ci.
Stop.
Masz słabny.